Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, a to jest kolejny odcinek Ranch Simulator. E, słuchajcie, moje kury głodują, więc trzeba skoczyć, słuchajcie, po ten, po zboże. E, ja zatankowałem tutaj ten, ten mój pojazd, e, zatankowałem również kanister, trochę tam porżnąłem tych, tych kłód na dechy, więc jest dosyć spory zapas desek, tak mi się przynajmniej wydaje. No i, i będziemy dzisiaj działali z ogrodzeniem. Jeżeli chodzi o, o kwestie związane z prosiakami, no to też myślę, że trzeba jeszcze trochę pozarabiać na dziczyźnie. No tutaj mamy jelonka, no ale nie wiem czy... Nie no, nie chce mi się na te jelenie polować, bo to jest... Z, z moim celem to, to jest marnowanie amunicji. Ja tutaj nie mam cela, te jelenie za szybko, kurde, gdzieś tam się przemieszczają, a to gdzieś się oddalają i tak dalej, więc wolę niedźwiedzie. Zresztą to już wiecie po poprzednim odcinku. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o, o kwestie związane z jakby z zarobkami, to ja będę starał się jednak wejść w prosiaki, tylko że no właśnie, prosiaki kosztują trzy stówy. No ja mam tam dwieście dziewięć, za chwilę będzie jeszcze mniej, bo muszę kupić trochę pszenicy. Cztery myślę, że wystarczą. Jeszcze dokupię trochę amunicji. No, no i już dwie stówy i pyk. I, i znowu nie ma pieniędzy, nie? Natomiast coś, coś za coś. No tutaj no to też są inwestycje, prawda? To, to mam, więc teraz tak, naboje bym chciał sobie zgarnąć. Naboje zawsze mi się przydadzą. No i pszenicę trzeba władować teraz na nasz super bolid. Okej. No i koniecznie trzeba nakarmić nasze kurki, bo one jakieś takie strasznie wygłodniałe są. W ogóle one się jakoś tak... Zauważyłem, że one się jakoś ostatnio żarte zrobiły strasznie. Ciągle im mało. No i, i tak to właśnie wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie związane z, z prosiakami, no to nie chcę, może tak, nie chcę kupować jednego prosiaka, tylko chcę kupić parkę. Tak, żeby mi się to rozmnożyło, całe to towarzystwo. Więc wydaje mi się, że polowanie i, i, zara, i zarobek na, na dwa prosiaki, czyli na, na dwie świnie, tak, czyli sześćset dolarów, no to dla mnie będzie to takie optimum, które chciałbym osiągnąć po to, żeby, no żeby właśnie mieć te szanse na, na rozród, żeby one mogły się rozmnożyć, żeby, żeby dały kolejne świnki i tak dalej. No a potem oczywiście będę, będę ubijał i będę sprzedawał. Nie będę wchodził jak na razie w kiełbasy. Będę sprzedawał su- surowe mięso, surową wieprzowinę.
A to ze względu na fakt, że tak de facto, no to nie, nie, niewielka różnica w cenie jest pomiędzy jakby zrobioną kiełbachą a surową wieprzowiną, natomiast y, trzeba wydać pieniądze na sprzęt, tak? O, tu jaj-, jajeczka mamy, ale ja im te jajeczka zostawię, bo być może jakieś jest tam zapłodnione. Niech sobie tutaj jedzą. Jak tam woda? Jeszcze mają. No i dobra, rozładujemy tego naszego badziewiaka i niech sobie ta pszenica tutaj stoi. O, no widzę, że tam się grubo dzieje w tym kurniku. Proszę bardzo. Tylko, tylko lisa im tam jeszcze wpuścić. To by się działo, to by się dopiero działo. Rozładujemy sobie tutaj to wszystko. No i jak na razie jestem nieco zablokowany, ale to yy, jestem zablokowany tutaj, słuchajcie, bo yy, potrzebuję jeszcze metal, a dziesięć sztuk metalu kosztuje stówę, nie? Więc yy, tak na dobrą sprawę ja na razie sobie to podaruję, bo i tak nie ma prosiaków, a, a możemy się do tego przygotować, do ich przybycia. Yy, I zrobimy to tak. Tutaj ogrodzenie będę chciał postawić, drewniane ogrodzenie. Tylko jakby to zrobić? Czekajcie, bo to, żeby się, żeby się nie pomylić, nie? O. Może, może zaczniemy od tej, od tej strony? No i właśnie, tylko tak, żeby to było w miarę prosto. Pytanie brzmi, czy, czy tak też będzie. Podoba mi się to, że mogę sobie najpierw tutaj poprzymierzać. O. Mogę sobie to poprzymierzać, jak na razie. Nie wiem, czy to prosto jest? Nie. Teraz będzie prosto. No i dopiero później mogę budować, nie? Nie muszę tego jakby od razu robić. Tutaj bym dał, słuchajcie, bramkę. O, coś takiego. No i z powrotem ogrodzenie. Aha, tylko że to ogrodzenie, jasne, dobra, kapuję. Yy, to tutaj możemy się już wykręcić. Załóżmy, możemy się wykręcić. I jak to będzie wyglądało? Aha, aha. I tu już za grubo jest. Gdzieś jest krzywo. Coś gdzieś jest krzywo, bo to powinno się na spokojnie tutaj zmieścić. Tylko gdzie? Haha, bo jeżeli tam po tamtej stronie no wprowadziłem dwa, to tutaj też powinienem wprowadzić dwa. A nie mogę. Czyli mamy gdzieś krzywiznę. Ciekawa sprawa. Dobra, to jeszcze raz. To wykasujemy.
Dobra. I spróbujmy to jeszcze raz ustawić. Powiedzmy tak. Tutaj bramka. I tutaj dalej ogrodzenie. Ja myślę, że takie ogrodzenie na spokojnie wystarczy naszym świniaczkom. O, teraz to prze, prze, przegiąłem pałę. <laughs> Ale w sumie, wiecie co? A niech tak zostanie. Przynajmniej się mieści. Chociaż nie, z drugiej strony to, to nie, to głupio wygląda. Dobra, postawimy bardziej prosto. Postawimy to bardziej prosto. Tylko niech ja sobie to na to spojrzę w ten sposób. Pyk i... Czemu to akurat tak się skręca? Aha! Czyli dupa Jasia, dobra. Nie, to wiecie co, to, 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 to spoko, to jak dla mnie to, to może troszeczkę odchodzić w bok. Będzie ciut krzywo, mnie to tam za bardzo nie przeszkadza. Pyk. Skoro tutaj mo- mogę to zmieścić w ten sposób... Aha. Jakoś tak, nie? Ale dobra, no skoro mogę to w ten sposób... <laughs> Nie, no kuźwa, bez przesady. Bez przesady. No może trochę odstawać, no ale nie aż tak. Dlaczego to mi nie pasuje? Co tutaj przecież jest kąt prosty zachowany. Tam mogłem dwa wstawić, tu nie mogę dwóch wstawić. To jest, to jest dopiero ciekawostka. O. Może to tak powinno być, czekajcie. Zaraz zobaczymy. No nie. Dobra, niech, niech będzie w ten sposób. No i tutaj same dechy są potrzebne tak na, tak na dobrą sprawę, więc nie ma z tym problemu, bo zobaczcie, no mamy tutaj tak potężny zapas tych desek, znaczy potężny, no, no trochę się narżnąłem, trzeba przyznać. Więc zacznę sobie może w ten sposób, bo tutaj to idzie po cztery. Natomiast tam dalej bramka to chyba trochę więcej potrzebuje desek. No i trzeba byłoby zrobić jeszcze korytka. Myślę, że to jest... Aha, tutaj na bramkę siedem. Dobra, to ja na razie sobie ogarnę to w ten sposób, bo tutaj osiem biorę, a skoro po cztery, no to przynajmniej do równego rachunku mi wychodzi. Korytka zrobimy, ale korytka zrobimy w środku. O, dobra. I teraz jeszcze na bramkę. Na bramkę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, ja coś mi się wydaje, że na te korytka to mi może nie starczyć. O, no i jest gites. Tutaj koryta można im machnąć, żeby miały.
To teraz tak, koryto. Duże koryto postawię. Ja mam nadzieję, że te świnki to, to mi się tutaj pomieszczą, że, że nie będą miały jakoś tak za ciasno. To jest jedno korytko i jeszcze zbiornik na wodę. Gdzieś może tutaj machniemy. I po szesnaście desek. Po szesnaście desek na każde. No, no to spoko. To może raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, to jedno koryto na pewno zrobię. To już widzę. Na drugie może już nie starczyć desek. Natomiast na jedno zdecydowanie tak. Dobra. I tutaj będzie korytko na paszę, na karmę. Natomiast drugie będzie na wodę. A może i na drugie starczy, słuchajcie. Chyba na drugie też wystarczy. Zaraz, zaraz będziemy patrzyli. No trochę się trzeba jednak nalatać. Trochę się trzeba nalatać. Ach, kurde, jednej deski zabrakło. <laughs> Ha, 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 ale i jaja. No jednej deski zabrakło. Kurczę, to, to się nazywa pech. Ale spoko, ja mogę tutaj ściąć to drzewo blisko. To akurat, akurat możemy to rżnąć. Dobra. A, ja znowu dźwięki przyciszyłem, kurczę. Nie, bo wiecie, jak ja tutaj coś robię, to mi przeszkadzają tak dźwięki na, na sto procent. Bo ja jeszcze sobie wtedy dodatkowo czegoś słucham, tam coś oglądam i tak dalej, jak tutaj kombinuję. O, no i dobra. I to byśmy mieli. Ile my to mamy na tym koncie? dziewięć dolarów. <laughs> Nie poszaleję. Nie poszaleję za bardzo. No dobrze. One już zeżarły? Ja pierdzielę, co za... No, przecież ja nie mam tyle hajsu, kurde, żeby co chwila im tutaj kupować żarcie. Ludzie. Co za żarte kury. A ty? Ojej. Jajko się rozbiło. Nie, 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 ty to nie. Górę chciałem otworzyć, bo mi kura spierdzieliła. Ona tu. Jajko niestety rozbiłem e, przez to wysypanie tego zboża. Ej, ty synu. Dobra. Co to tam się... No, wygląda na to, że są najedzone jak na razie. To dobrze. Yy, no cóż, słuchajcie, to ja śmigam zapolować.
No i widzimy się nieco później, bo potrzebujemy jeszcze kupić ten metal nie, nie, nieszczęsny. Słuchajcie, jedziemy po prosiaki, po świnie. Mam już zebraną gotówkę, więc no, myślę, że czas najwyższy coś, coś z tym fantem zrobić. Zastanawiam się, co zrobić z kurami, bo, bo nie wiem, czy one mi jeszcze będą tam do czegoś potrzebne. Myślę, że chyba możemy je jeszcze przez chwilę zostawić, a, albo nie wiem, no jakoś tak powiększyć tę hodowlę, o kurnik taki większy i, i dokupić kur. No, okaże się. Na razie, na razie to, co jest najważniejsze, to jest zakup świń. No i to też właśnie uczynimy. I tak jak powiedziałem, ja chcę jednego samca i jedną samiczkę. Z sześćset zostanie mi osiemdziesiąt sześć. I do tego wziąłbym ze dwa worki pszenicy. Proszę bardzo. No i możemy już ładować nasze świnie, tylko muszę tutaj ogarnąć temat, żeby zdjąć na razie tę lodówę. O, one już, proszę bardzo, idą. Zmierzają w kierunku naszego Meleksa. Dobra, jeszcze jedna. Ja mam nadzieję, że mi się tutaj to wszystko zmieści. No, wskakuj, hop. Dobra. No i teraz tak, worki z pszenicą, dosyć istotna kwestia. Nasze świniątka muszą mieć co, co żreć. Natomiast tam koryto jest puste, bo nic, nic nie wsypywaliśmy. No, jakoś bym chciał to tak umieścić. Cholera, lodówa mi się nie zmieści. Chociaż? No nie, nie ma szans. Nie ma szans. Dobra, to, to inaczej. Inne zagranie zrobimy. Zrobimy to może w ten sposób. Lodówę postawimy tutaj. O. Na lodówkę damy worek. Jeszcze jeden worek może się... O. No i kapitalna sprawa. No i dobra, i można wracać. Można wracać, jest tam przed siedemnastą, więc na luzaku się świnki zadomowią. A, właśnie, ja tam drzwi zrobiłem już do, do tej stodoły. To jest taka stodoła typowo dla, dla świnek. Jak trzeba będzie coś większego wybudować, to to się wybuduje. Akurat nie stanowi to większego problemu dla mnie. Tylko jest to dosyć czasochłonne, nie? Ale liczę na to, że po pierwsze ta parka da nam młode, więc już będziemy tam w miarę ustawieni. No a po drugie, no, że więcej zarobimy na, na ich mięsie i nie trzeba będzie tyle polować.
No, proszę bardzo, stodołę już widać, jak, jak widać drzwi są, więc dobrze. Dobra, to teraz tak. O, o, ty, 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 ty. O, ona akurat sobie tam wpadła. No to dobrze, tak, wpadła sama. To nie miałem z tym większych problemów, żeby je, żeby ją tam zaciągnąć. No, teraz jeszcze tę wprowadzić, tylko problem polega na tym, że no właś, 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 właś. O właśnie, pyk. No i gites. I mamy to. Trzeba jeszcze napełnić koryta. Trzeba jeszcze napełnić koryta. Mam nadzieję, że świnki się tutaj zadomowią. Na razie ogarnijmy żarcie. Dobra. Jeszcze jeden worek im tutaj wysypię. Niestety trzeba zamykać. Trzeba zamykać, słuchajcie, tę te, te bramkę, bo no właśnie. Tylko się ją otworzy, to świnie już wykorzystują sytuację i chcą, i chcą uciekać. I tak czasami zastanawiałem, czy przypadkiem nie stworzyć jakiegoś bufora. Oj, kurczę. Hono tu. E, takiego bufora, wiecie, żeby najpierw wprowadzać świnki, potem zamknąć jedną bramkę, otwierać następną. No i to mniej więcej w ten sposób, żeby hulało. No, świnki już tutaj, proszę bardzo, zadomowione. Zaraz powinny się migdalić, mam nadzieję. Studnie można byłoby wybudować, byłoby chyba prościej. Dobra, ja tym świniom tutaj uzupełnię yy, to koryto z wodą. Czy to poidełko. No, na dwie to chyba tyle wystarczy. Wie- więcej raczej nie trzeba. Jeszcze musi dla kur zostać, bo, bo kury też chcą pić. Ja nie wiem w sumie ile tej wody mi tutaj zostało, ale widzę, że jeszcze, że jeszcze całe wiaderko napełniłem. Dobra, kogut. No spierdzielaj, bo tutaj wiaderko stało, no. No ale z ciebie mędzior jest, wiesz? Poważnie. Dobra, niech i tak będzie. Dobra, jajuszka jakieś tam są, to, to, to można je zebrać. No, jajuszka i kupy. Dobra. Kurka, przesuń się trochę. E, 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 e. Gdzie? Jeszcze muszę kupę sprzątnąć. Nie, no ten kurnik to jest zdecydowanie za mały. Tutaj jeszcze jajco jest. O. No dobra, trochę tych jajek w koszyczku mam.
Natomiast, natomiast tak to wygląda. No i co? No i, i wydaje mi się, że jest na tyle spoko, że, że teraz te świnki będą mogły się tutaj rozmnażać i żyć sobie w spokoju. Teraz tak, kolejny jakby aspekt, bo, no bo właśnie, bo, bo, bo nie wiem, gdzie ten dom postawić w rezultacie. Czy stawiać go gdzieś tutaj, czy stawiać go, nie wiem, obok tu chlewika, nazwijmy to chlewikiem, czy gdzie mam podawać, bo, bo, no bo taki trochę jestem rozbity. A dlaczego? Dlatego, że tu mamy coś takiego jak spichlerz. No, dosyć kosztowny, bo, bo kosztuje pięćdziesiąt cementu i aż sto dwadzieścia pięć sztuk metalu, to jest bardzo dużo. Natomiast można napełniać yy, koryta, nie? No i tak samo tutaj mamy młyn, który pompuje wodę, no i można napełniać yy, zbiorniki też na danym obszarze. Ale jak na razie to wydaje mi się, że, że nie będziemy, że nie będziemy sobie tym głowy zawracać. Oj, nie to chciałem. To chciałem. No bo tutaj świnki, myślę, że to, to, to był yy, jakby główny motyw dzisiejszego odcinka, także na tym zakończymy. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Zapraszam was na naszego kanałowego Discorda. Sekcja komentarzy jak zawsze należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.